Hej, cześć, witajcie, ja jestem SpikerQ, witam was w kolejnej takiej dosyć <clears throat> dosyć krótkiej mapce. Jest to Minecraft Wipeout. Mapa ogólnie prezentuje się tak. Okej. Okay. Dobra, nie wiem, co chodzi z tym czasem. Będziemy gdzieś sami ewentualnie. No tutaj mamy dwa wyniki już. Tutaj pewnie powinna być cała masa, żeby każdy sobie robił swój save i każdy przysłał dalej, ale dobra, mniejsza z tym. Więc tak, bierzemy jabłka i zbroję. No i zaczynamy. Dawać. Dun, dun. Dobra, startujemy. Go, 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 go. Super, kałamarnica, dzięki, na pewno nam pomożesz. Dobrze jest, teraz. Fuck, parkour, nie lubię go. Dobra, to, to nie będzie zbyt trudne. Tak się domyślam. O, zombie, jeszcze <laughs> lepiej. Wspinaczka. Banalne. To co teraz mamy? Tam skoczyć pewnie, co? No, fuck. Gdzie mam się teraz cofać, co? No nie gadajcie, że aż tam. Na ten czas nie ma, nie, tam nie ma co patrzeć, bo on jest... A koło zombie? No on oczywiście jest jakiś dziwnie zbugowany. No. Mordę jeża. Dobra, jeszcze raz trzeba będzie. O, dobra, jest. O, cholera, fuck. Dobra, jest tutaj. O, tu kałamarnica umarła. Dobra, zdążyliśmy. Nie wiem, to chyba trzeba było kliknąć. No i tam jest niby minuta osiemnaście chyba, tak? Dobrze mówię. No i co? To chyba tylko taka krótka mapa. Tutaj mamy jeszcze Engine Room, czyli te systemy i tak dalej. Player, audience. Ta, tam mamy lożę. No i co? No i to byłoby na tyle. Taka krótka mapka. Mam nadzieję, że się wam spodobała. Enchantowany łuk ma szkielecik. No i co? Trzymajcie się, do zobaczenia, do zobaczenia. Zgiń szkielet, to twój łuk.
Czekajcie jeszcze. Pff, nie ma łuku, dobra, więc do zobaczenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. No i pa pa. Ała.